Z numerem dwudziestym szóstym Milena Jachowska. Milena ma osiemnaście lat, jej wymiary to osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt osiem. Urodzona modelka, uwielbia pozować i chodzić po wybiegu.
Interesuję się modelingiem, tańcem i muzyką. Lubię grać na gitarze, a najlepiej na nerwach.
Z numerem dwudziestym siódmym Joanna Jesień. Joasia ma dwadzieścia dwa lata. Jej wymiary to dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt. Cechuje ją skromność i małomówność. Ale czy naprawdę?
Jestem zodiakalną kozą z rogami, więc cechuje mnie upartość i zawziętość. Podobno jestem wesołą dziewczyną, bo gdzie nie pójdę, to się ze mnie śmieją.
Numer dwadzieścia osiem to Ewa Mendyk. Ewa ma dwadzieścia jeden lat, pochodzi z Biskupca. Jej wymiary to dziewięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery. Studentka Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie.
Czy jestem grzeczna? Nie wiem, bo przecież na co dzień studiuję w policji. Ale jestem takim samym łzem jak wszyscy.
Z numerem dwudziestym dziewiątym Laura Nalewajko. Laura ma dziewiętnaście lat, przyjechała do nas z Ełku. Jej wymiary to osiemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt sześć. Laura jest urodzoną ratowniczką.
Posiadam patenty sternika i ratownika. W praktyce jeszcze nie udzielałam pomocy, ale jeśli by przyszła taka okazja, pomogę.
Z numerem trzydziestym Ewelina Piankowska. Ewelina ma dwadzieścia trzy lata, przyjechała do nas z Pisza. Jej wymiary to osiemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dziewięć. Jej pasją jest sport, potrafi walczyć nie tylko o siebie.
Tato, dla ciebie zdobyłam Mistrzostwo Polski w taekwondo, a teraz walczę o koronę miss. Mam nadzieję, że i teraz będziesz ze mnie dumny.